Witajcie na kanale Głos Wnętrza. Czy ty też żyjesz w pośpiechu? Kręcisz się w wirze niekończącej się pracy. Twój żołądek domaga się uwagi, bo od dawna nie widział spokojnego posiłku, a oczy pieką z braku snu i wielu nocy spędzonych nad biurkiem. Może biegniesz, by dogonić swoje marzenia, ale ten bieg jest zbyt szybki, zbyt gwałtowny. W tym pędzie zapominasz o najważniejszym, o miłości do samego siebie. Dlatego zatrzymaj się na chwilę. Pozwól sobie na oddech. Zauważ, że twój cenny czas przecieka ci przez palce. Odzyskaj tę chwilę, by móc wreszcie zaopiekować się tą zapomnianą cząstką wewnątrz ciebie. By poświęcić czas rodzinie, przyjacioł, a nawet otaczającej cię przyrodzie. A teraz zapraszam cię do wysłuchania tego odcinka. Zostań ze mną do końca, ponieważ w dalszej części wideo czekają na ciebie głębsze refleksje i być może niespodzianki. Istnieje przerażające uczucie, które nazywa się bezsilnością. Mówiąc najprościej, bezsilność to stan, w którym masz świadomą i racjonalną chęć zrobienia czegoś, ale brakuje ci sił, zdolności albo po prostu utknąłeś w martwym punkcie, nie widząc żadnego wyjścia. Kiedy dopada cię bezsilność, zdajesz sobie sprawę, że nie masz niczego, absolutnie niczego. Nagle wszystko traci sens, nawet twoje własne istnienie. Czujesz, jak coś cię dusi, ale tego nie widzisz. Czym więc tak naprawdę jest bezsilność? W swojej książce Norwegian Wood Haruki Murakami napisał na początku 10. rozdziału: Kiedy myślę o roku 1969, w mojej głowie pojawia się tylko bagno. Gęste, lepkie błoto, które zdaje się chcieć wessać i pochłonąć każdy mój dzień. Z każdym krokiem brnąłem przez to błoto, tracąc siły. Za sobą nie widziałem nic poza bezkresną ciemnością tego bagna. Czy zdarzyło ci się kiedyś płakać z bezsilności, aż zabrakło ci tchu? Dlaczego, czując bezsilność, ludzie płaczą? Ten odcinek opowie ci o różnych obliczach tego uczucia. Kiedy byłam w podstawówce, miałam kota, który był w moim wieku. Był ze mną od urodzenia, jak przyjaciel z dzieciństwa, z którym dzieliłam wszystko. Jedliśmy razem, bawiliśmy się, spaliśmy, byliśmy nierozłączni. Ale pewnego dnia, gdy wróciłam ze szkoły, zobaczyłam, że mój kot ledwo trzyma się na nogach, chwiał się, a potem upadł, wymiotując i tocząc pianę z pyszka. Jego małe ciałko drżało w konwulsjach, a ja szłochałam, czując, jak pęka mi serce.
Rodzice powiedzieli, że ktoś go otruł. Płakałam w rozpaczy, patrząc bezradnie, jak mój najlepszy przyjaciel odchodzi z rąk jakichś okrutnych ludzi. Kot ostatni raz drgnął i przestał oddychać, a ja nie mogłam nic zrobić. To był pierwszy raz, kiedy poczułam, czym jest prawdziwa bezsilność. Gdy dorosłam, bezsilność przybrała inne, bardziej złożone formy. Na przykład wtedy, kiedy przyjaciółka, której bezgranicznie ufałam, okłamała mnie i zrzuciła na mnie całą winę. Rozumiesz to uczucie szoku, gdy zdajesz sobie sprawę, że osoba, której oddałaś całe serce, wbija ci nóż w plecy? Wtedy ta mała dziewczynka znowu płakała. Płakała, bo gdy próbowała wszystkim wyjaśnić, nikt jej nie słuchał. Nauczyciele nie wierzyli, że to ona kłamała. Patrzyli na scenariusz, który wyreżyserowała moja przyjaciółka i uwierzyli w jej kłamstwa wypowiedziane z kamienną twarzą. A kiedy widzieli mnie, zapłakaną i próbującą się bronić, tylko wzruszali ramionami ze znużeniem. Okazało się, że bezsilności często towarzyszy straszliwa samotność. Nikt mi wtedy nie uwierzył. Jeszcze inne oblicze tego uczucia odkryłam, oglądając pewien poruszający film. To była tragedia pełna łez, opowiadająca historię trójki dorosłych, żony, męża i jego partnera oraz dziecka, syna tej pary. Na zawsze zapadł mi w pamięć ten dialog. Ile to jest 10 000 lat? To czas od dnia, w którym osoba, którą kochasz, opuszcza cię, by wrócić do normalnego życia. Od tego momentu każdy dzień jest jak 10 000 lat normalnego życia. Bohater filmu, mąż, panicznie bał się opinii publicznej. Pochylił głowę przed społecznych normami i uprzedzeniami. Wybrał ślub i założenie rodziny, by uciec od swojej prawdziwej tożsamości. Dopiero gdy zdiagnozowano u niego raka, w ostatnich dniach życia odważył się być sobą. W tej historii pełnej nostalgicznych, przygaszonych barw dostrzegłam bezsilność każdej z postaci. Bezsilność kochanka. Co z tego, że się kochamy, skoro on poddaje się presji społeczeństwa i musi ożenić się z kobietą? To była przytłaczająca niemoc, gdy miłość przegrywa z uprzedzeniami. Widziałam też bezsilność tej biednej żony. Nawet po śmierci męża nie otrzymała od niego żadnego wyjaśnienia. Jej rozpaczliwa walka o pieniądze z ubezpieczenia, które mąż zapisał swojemu partnerowi, była krzykiem bólu. I znowu polały się łzy bezsilności. Bezsilność ma również swój dźwięk. To krzyk aż do utraty głosu pewnej kobiety z wideo, na które natknęłam się przypadkiem w mediach społecznościowych.
Przyłapała swojego męża z kochanką w samochodzie, na który kiedyś oboje tak ciężko pracowali, na który wspólnie odkładali pieniądze. Wpadła w szał, rzuciła się na niego. Nigdy wcześniej nie straciła tak panowania nad sobą. Chciała rzucić się i podrapać tę, która niszczyła jej szczęście, ale wszyscy ją powstrzymywali. Nie mogła zrobić nic oprócz krzyku i płaczu. W tej chwili poczucie bezsilności nie polegało na tym, że nikt nie stanął w jej obronie. To była bezsilność płynąca z utraty czegoś, co wydawało się być już na zawsze twoje, a co nagle wymyka ci się z rąk. Bezsilność zrodzona ze zdrady przez tych, których kochałeś najbardziej. Bezsilność bywa też niema. To wielkie, ciemne znamię na czyjejś twarzy, to niesprawne nogi, to oczy, które już nigdy nie zobaczą światła. To bezsilność, gdy już w chwili narodzin, na samej linii startu, czujesz, że przegrałeś. Pozostaje ci tylko w milczeniu pogodzić się z losem. Bezsilność często idzie w parze z miłością. Pamiętam taką poruszającą scenę z pewnego filmu, która do głębi mnie wzruszyła. Ojciec, zlany potem, wnosi swojego śmiertelnie chorego synka na szczyt najwyższego wieżowca, aby spełnić jego ostatnie marzenie. Chłopiec, który całe życie spędził w małej wiosce, marzył, by zobaczyć wielkie miasto. Jednak to miejsce miało stać się jego następnym przystankiem – niebem. Widziałam tę bezsilność wrytą w głosie i oczach ojca. Ten ojciec, który sprzedałby wszystko, co ma, byle tylko ocalić syna, wciąż żywił tę tłącą się iskrę nadziei. To ojciec, który niósł na plecach swoje dziecko przez całe życie, a wraz z nim wszystkie jego niespełnione marzenia. Cierpiący, ale bezsilny. Bezsilność tak często łączy się z miłością, bo czasem, gdy wszystko inne zawodzi, miłość jest jedynym, co nam pozostaje. To był tylko film. Bohater nie płakał, ale ja nie mogłam powstrzymać łez. Bezsilność idzie też w parze z brakiem mocy, z poczuciem, że nie masz siły ani środków, by chronić swoich najbliższych. To uczucie, gdy rodzice, rodzeństwo, cała rodzina potrzebuje twojego ramienia, by się na nim oprzeć, a ty jesteś słaba i jedyne, co masz, to łzy. Po studiach zaczęłam pracować. Pewnie myślicie, że wybrałam typową pracę biurową. Rano do pracy, wieczorem spotkania ze znajomymi. Myślałam sobie, jestem młoda, całe życie przede mną, trzeba korzystać. Ale pewnego dnia moi rodzice zachorowali. Dzień, w którym trzymałam w ręku diagnozę od lekarza, czułam, jakby świat się zatrzymał.
Koszty leczenia i operacji były astronomiczne. Przez całe moje studia rodzice zapożyczali się, żeby zapożyć mi i mojemu rodzeństwu edukację. W domu nie było żadnych oszczędności, a ja przez te kilka lat pracy też nie udało mi się niczego odłożyć. Wyrzucałam sobie, co ja robiłam przez ten cały czas, dlaczego nie pracowałam ciężej. Teraz, gdy moi rodzice są starzy i schorowani, gdy potrzebują mnie najbardziej, okazałam się bezużyteczna. Jedyne, co miałam, to łzy. Czasem bezsilność jest niewidzialna, nie ma żadnej konkretnej formy, po prostu nagle na mnie spada. Czuję bezsilność wobec samej siebie, gdy nie mogę kontrolować własnego ciała. Wcale nie chcę płakać, a łzy same cisną się do oczu. Czuję bezsilność, gdy nie potrafię zapanować nad emocjami. Nie chcę złościć się i krzyczeć na bliskich z powodu błahostek, a jednak to robię. Czuję bezsilność, gdy nie mogę opanować swoich zaburzeń odżywiania, a nawet powstrzymać destrukcyjnych zachowań wobec samej siebie. Dlaczego bezsilności towarzyszy tak wielkie cierpienie? Ponieważ czujemy, że tracimy siłę, wolę i nadzieję. Cierpimy, gdy nie możemy kontrolować tego, co się dzieje. To jest związane z naszą potrzebą autonomii i samostanowienia. Człowiek czuje się komfortowo i bezpiecznie, gdy ma kontrolę i może decydować o sytuacjach w swoim życiu. Gdy zdarza się coś, na co nie mamy wpływu, możemy czuć się zagrożeni, wytrąceni z równowagi, niepewni. Poczucie bezsilności może również wynikać z przeszkód życiowych, z trudności, których nie wiemy, jak pokonać. To sprawia, że tracimy wiarę w siebie i czujemy się rozczarowani własną osobą. Dlaczego płaczemy, gdy czujemy się bezsilni? Kiedy jesteśmy bezsilni i nie możemy kontrolować sytuacji, płacz może dać nam pozorne poczucie odzyskania kontroli. W takim przypadku płacz może być sposobem na wyrażenie emocji i przejęcie władzy przynajmniej nad nimi. Pomaga nam to poczuć się bezpieczniej w naszej własnej przestrzeni psychicznej. Ale wiesz, mój drogi, są ludzie, którzy w swojej bezsilności przestają nawet płakać. Kiedy dzieje się coś złego, zawsze chcemy wierzyć, że zrobimy wszystko, aby zmienić okoliczności. To tak, jakby ktoś wpadał w grzęzawisko. Na początku będzie próbował wołać o pomoc, szamotać się, próbować każdego sposobu, jaki przyjdzie mu do głowy. Jednak z jakiegoś powodu, po każdej porażce, tonie odrobinę głębiej, aż w końcu nie widzi już światła. To jest moment, w którym człowiek czuje, że nie ma kontroli nad tym, co się dzieje. Z czasem pojawia się tendencja do poddawania się i akceptowania losu, jak gdy naprawdę był bezsilny. Psychologowie nazywają to wyuczoną bezradnością. Pierwszy eksperyment, który stał się podstawą tej teorii, został przeprowadzony przez dwóch psychologów, Martina E. P. Seligmana i Stevena F. Mayera w latach 60. ubiegłego wieku.
Eksperymentowano na psach, które poddawano lekkim wstrząsem elektrycznym. Ponieważ brzmi to dość drastycznie, pozwolę sobie nie wchodzić w szczegóły. W skrócie, psy po serii wstrząsów nauczyły się, że nie mogą uciec i że ból powróci. W rezultacie przestały wierzyć w możliwość ucieczki, nawet gdy miały taką szansę. Nie musimy jednak sięgać po specjalistyczne eksperymenty. Obraz wyuczonej bezradności pojawia się wszędzie wokół nas. Kiedy małe słonie są przykuwane łańcuchami do żelaznych prętów, ich nogi krępują twarde stalowe liny, których nie są w stanie zerwać, mimo wielu prób. Z czasem słoniętko uświadamia sobie, że bez względu na to, jak bardzo się szamoce i ile siły użyje, nie uwolni się od tych więzów. W końcu akceptuje ograniczony zasięg ruchu, wyznaczony przez łańcuch. Gdy dorasta, jego siła wielokrotnie przewyższa tę potrzebną do zerwania więzów, ale słoń nawet nie próbuje. Po prostu w przeszłości nauczył się, że wszelkie wysiłki są bezużyteczne. Psychologowie odkryli, że wyuczona bezradność jest ściśle powiązana z depresją. Ludzie, którzy w przeszłości doświadczyli depresji, są bardziej skłonni do akceptowania jej w przyszłości, a co za tym idzie, rzadziej próbują coś zmienić. To samo dotyczy osób żyjących w środowisku przemocy domowej. Ci, którzy nie mogą uciec przed przemocą pod własnym dachem, częściej odrzucają pomoc i akceptują przyszłą przemoc jako coś nieuniknionego. Im więcej porażek obserwujemy, własnych lub cudzych, tym mniej prawdopodobne jest, że podejmiemy próbę zmiany, nawet jeśli okoliczności znacząco się zmienią. W odkryciach psychologów kluczowe są trzy elementy: motywacja, poznanie i emocje. Motywacja to brak reakcji, brak metod, które mogłyby pomóc w ucieczce od negatywnych stanów. Poznanie dotyczy przekonania, że sytuacja jest nie do opanowania. Wreszcie emocje to stany cierpienia, które pojawiają się, gdy dana osoba czuje, że straciła kontrolę nad własną sytuacją. Taka osoba przechodzi od oporu, przez zaprzeczenia, akceptację, rozpacz, aż po całkowitą bezradność. To błędne koło, które tworzy depresję bezradności, zwaną również depresją beznadziejności, co również zostało zbadane i nazwane przez Seligmana i jego współpracowników. Podaję te przykłady, abyś zrozumiał, że wyuczona bezradność to niewidzialne kajdany nałożone na umysł. Oznacza to, że próbowałeś walczyć i szukać wyjścia, ale poniosłeś porażkę, zupełnie jak te słonie czy małe psy.
Utknąłeś w serii negatywnych wydarzeń. Mimo wielu prób nie widziałeś żadnego światła wolności, więc stopniowo zaakceptowałeś sytuację i poddałeś się. Choć wiadomo, że życie i psychika człowieka są znacznie bardziej złożone, niż może to zasymulować prosty eksperyment, bo wiążą się z procesami poznawczymi, a teorie na temat wyuczonej bezradności wciąż wymagają rozwoju, by można je było w pełni zastosować do ludzi. Jednak te wnioski stanowią ważny krok w procesie zmiany percepcji tych, którzy na co dzień tkwią w jarzmie negatywności. Więc, mój drogi, bądźmy dalej wytrwali. Jest jedna rada, której nauczyłem się od doktora Joaquina F. Fustera i myślę, że może ci pomóc. If you're feeling helpless, help someone else. Kiedy czujesz się bezradny, spróbuj pomóc komuś innemu. Czujesz bezsilność, bo nie udało ci się uratować ukochanego kota, ale wiesz, że twoje serce wciąż będzie pełne miłości i gotowe nieść pomoc innym zwierzętom. Czujesz bezsilność, bo zaufanie, którym obdarzyłeś bliskich przyjaciół lub partnera, zostało zdradzone, a mimo to wciąż jesteś gotów wyciągnąć pomocną dłoń do tych, którzy o nią proszą. Czujesz bezsilność, bo twoje ciało nie jest takie jak u innych, ale mimo to idziesz naprzód, stając się inspiracją dla całej społeczności. Czujesz bezsilność, bo nie jesteś w stanie zadbać o swoich rodziców, o swoje dzieci, ale wiesz co? Oni naprawdę cię nie obwiniają. Ani trochę. Kochają cię i pragną dla ciebie wszystkiego, co najlepsze. Nikt z nas nie prosi się o nieszczęścia, które spadają na nas niespodziewanie, ale pomyśl o tym na poważnie i zacznij działać z całych sił, póki jesteś młody. Nie pozwól, by nadszedł dzień, gdy twoi rodzice będą cię potrzebować, a ty będziesz mieć dla nich tylko łzy. Nie dopuść do chwili, gdy twoje dzieci spojrzą na ciebie z potrzebą, a ty poczujesz tylko wstyd. Być może w tej chwili, w tym poczuciu całkowitej bezradności, nie jesteś w stanie od razu pomóc komukolwiek innemu. Ale zrobisz to. Tylko proszę, nie myśl o sobie, że jesteś bezużyteczny i nic nie potrafisz, ponieważ pomaganie innym zaczyna się od najdrobniejszych gestów. Czasem jeden twój uśmiech, rzucony przypadkiem na ulicę, może sprawić, że w sercu obcej osoby zaświeci słońce. Kto wie, może te małe akty dobroci staną się cegiełkami, korzeniami drzew i traw, albo laską, o którą się oprzesz, by wyciągnąć się z tego głębokiego, lepkiego błota, które cię wciąga. Po każdej nocy zawsze przychodzi dzień. Wytrzymaj jeszcze trochę, a droga, którą kroczysz, stanie się mniej wyboista i znów zaleje ją blask porannego słońca.
Dziękuję, że dotrwaliście ze mną do końca. To była opowieść z kanału Głos Wnętrza. Jeśli to, co usłyszeliście, było dla Was wartościowe i poruszyło Wasze serca, proszę, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i podzielcie się tym filmem z kimś, kto może go potrzebować. Chętnie przeczytam też Wasze przemyślenia. Podzielcie się nimi w komentarzach poniżej.